Siema, tutaj Dealer, witam w kolejnym filmie z Tajemnic i Ciekawostek. Dziś witam was w filmie z Saints Row dwa. No, ciekawostki w Saints Row The Third się skończyły, dlatego stwierdziłem, że przejdziemy z ciekawostkami do części wcześniej, gdzie Saints Row dwa moim zdaniem jest jeszcze lepsze. Także no, przechodzimy do ciekawostek. Dzisiejszy odcinek zaczniemy od bugów, więc zaczniemy od tego, że tutaj nie wczytało mi naprawdę pokaźnego terenu mapy. To nie jest jedyny taki przypadek, ponieważ tutaj, jak widać, nie wczytało mi ulicy. Dalej mamy kolegę, który wbił mi się w szybę w samochodu po tej cutscence. Nie wiem, jak to się stało, ale stało się. A propos kolejnych rzeczy, które się wbiły, to tu mi się wbiła latarnia w samochód. Tutaj nagle auto i wszystko inne postanowiło się rozjebać i mnie zajebać. Chuj wie, co tu się stało. A na koniec mamy kolejnego, który napierdala Parkinsona. Tym razem gościa wkręconego w jakąś kurwa ławkę. Pierwsza ciekawostka dzisiaj to będzie słynny krzyk Wilhelma, który usłyszymy podczas tej misji. To jest jedna z ostatnich misji w grze. Kolejna ciekawostka to jest nawiązanie do Bosina, tak mi się przynajmniej wydaje. W każdym razie gościu tu macha chujem ewidentnie jak Bosin.
Carlos, where the fuck are
Znajdujemy się po lewej stronie mapy, dokładnie w tym miejscu, przy tej nutce. I tutaj znajdziemy polską jadłodalnię o wymownej nazwie Jestem Głodny. No i widać Polish Deli, nasze polskie delikatesy. Yy, jak widać, mamy tutaj paru głodnych, którzy czekają na otwarcie. Get Polish Food Hero. A nie, here, kurwa. To wyglądało jak o. Ja pierdolę. It is delicious and is nutritious. Kurwa, nie umiem czytać. W każdym razie... Yy... W każdym razie, no jest tu polska jadłodalnia. Przestaniecie się, kurwa, mać strzelać.
Brawo, nagroda pocieszenia. A na końcu tego odcinka pokażę wam studio twórców gry. Ukryli oni swoje studio w Stillwater i możemy je znaleźć tutaj. Tu jak jest ta aktywność z wyścigami na górze mapy, to ogólnie tutaj jest parking podziemny i jeśli się rozpędzimy, jesteśmy w stanie wskoczyć w tamto okno, więc no co, próbujemy. O kurwa. Trochę rozjebałem to studio, ale płytę w ogóle zebrałem. Yy, I no co, tutaj mamy dowód, że to jest studio twórców gry. Mamy tutaj Volition, tak się twórcy nazywali. Jakieś plakaty, no parę stanowisk rozjebałem, ale chyba one nie kryły nic konkretnego. Tylko były bardziej do rozjebania. Yy, ogólnie to są jakieś drzwi. A i tu są schody na dół, czyli tu się w ogóle dało normalnie wejść. Yy, to pewnie tutaj z tej strony, jak są te drzwi, to też się tu pewnie da normalnie wejść, a ja wskakiwałem. A nie, dobra, tutaj jest wejście na dach. To w ogóle kurwa. Zamknij mordę. Yy, no. I tutaj chyba mamy wejście na dach, tak mi się wydaje. No tak. No to w każdym razie ten interior jest większy, jakby się wydawało. Co prawda, kurwa, to są jedynie korytarze, ale... Zamkniesz pizdę. Ym... No. No to mamy to studio, nie? A w każdym razie jeszcze tutaj są przecież te jedne drzwi. I okazuje się, że tu możemy wejść normalnie chyba, tak? No, tu są ukryte drzwi. Nie musicie wcale tutaj wskakiwać. A więc to na tyle z tego filmu. Jeśli wam się spodobał, możecie dać łapkę w górę. No i ja się będę z wami żegnał. Widzimy się w kolejnych filmach z ciekawostek z Saints Row dwa. Także elo.
That's my name and they know it. The home of the go-go, forever we are focused. That's my name and they know it.